Siemanko, z tej strony Damian i dzisiaj w tym odcinku z E F C Mobile dwadzieścia pięć omówimy sobie event krótszy, tym razem to jest Grassroot Greats. Jest to event, który jest powiązany też z kolejnymi kartami. Tutaj dokładnie będzie można sobie zdobyć kolejne też ikony, takie jak Tevez oraz inne karty. Zaraz Wam wszystko pokażę. Oczywiście to wszystko jest dostępne, jak wejdziemy do eventów. Więc tak, Grassroot Greats Event. Ogólnie mamy jeszcze tutaj taki mini pass, czyli trochę mniejszy pas od takiego zwykłego Star Passa. Mamy tutaj Cordobę Herosa, wbity na rank upie. No i co tutaj? Takie są nagrody do odebrania, no ale oczywiście jakby ktoś chciał, może sobie zakupić taki pas, ale nie jest to wiadomo dla każdego. Jeśli ktoś nie chce wydawać, to nie musi. No i co tutaj ogólnie y, mamy kamienie milowe. Ogólnie też tutaj na starcie w tej głównej zakładce mamy informację, jeśli chodzi o to, żeby te kolejne prezenty, tutaj te shardy odebrać oraz gemy, to trzeba będzie odblokować graczy. A żeby odblokować graczy, przechodzimy do kolejnej zakładki i też będziemy tutaj zbierać sobie punkty potrzebne, bo tutaj też dodatkowe rzeczy to się zrobi. Tutaj shardy łatwo wbić, bo wystarczy tutaj grać te dwa mecze. No tutaj mamy akurat codziennie, można to zrobić. No i tutaj Grassroot Greats Token mamy. I tutaj już sobie odbieram. No i wiadomo, do końca ścieżki lecicie, odbieracie na koniec, tu macie tokeny, gemy dodatkowe. I kolejna istotna zakładka, no to mamy w tej zakładce właśnie, jeśli chodzi o te punkty, czyli te tokeny, trzeba mieć minimum sto, żeby wygenerować sobie te punkty. Tutaj mamy punkty do umiejętności oraz jeszcze te punkty mamy czerwone, takie punkty Fortitude. I, i co? Te punkty musimy sobie tu wymienić. Jak macie ogólnie tych pokazanych graczy, to tutaj wiadomo, nie są to jeszcze ujawnione karty, ponieważ żebyście odblokowali taką kartę, no to jak macie ten wzór tutaj z tymi punktami, to wystarczy dodać sobie tym niebieskim przyciskiem, tym niebieskim plusikiem, trzeba tak ustawić, czyli mamy pięć do zera, czyli tych punktów pięć umiejętności, a tutaj nic nie dodajecie. Później kolejny gracz, cztery punkty te niebieskie i punkt kolejny, czyli tutaj jeden punkt ten czerwony. No i tak Macie znowu tu wyjaśnione po kolei, żeby te punkty sobie fajnie pododawać. I oczywiście nie mam możliwości jeszcze tu pokazać wam, bo no nie wbiłem jeszcze akurat tych punktów, ale tu macie też pokazane, że można trafić graczy od sto pięć do sto jedenaście. No i przejdźmy do galerii. Ogólnie to raczej postaram się w miarę szybko wam opowiedzieć, o co tu chodzi. No galeria, no to co mamy? No graczy sto jeden, sto jedenaście mamy. Tutaj dodanego Dudka, mamy Di Natale. Również jest Ian Wright. No mamy też Marcelo, który też już ikonę otrzyma w normalnej wersji na inne platformy. To też otrzyma ikonę, więc tu mamy Marcelo nawet, a ciekawe jaką ma kartę. No tutaj sto trzydzieści jeden pace'a. No i te statystyki, te podania sto dwadzieścia, sto trzydzieści, no dribbling bardzo dobry, zwinność. No, no dobre statystyki jak na taką ikonę, ale no tysiąc pięćset shardów za, za niego chcą, a resztę no to tysiąc shardów wystarczy. Każdy jak będzie zbierał, to powinien w te dwa tygodnie sobie kogoś dobrego odebrać. No z kart sto dziewięć mamy tak Araujo, McAllister, Dybala i też jeszcze Cahill jest za trzysta shardów. No i mamy kartę sto osiem, no to już wiadomo, że takie karty, kto na przykład jak ktoś nie ma akurat kogo odebrać i ma mało shardów, no to z tych graczy można to zrobić. Wymiany, jeśli chodzi o te shardy, no to tu mamy w zakładce Exchange, czyli trzeba mieć tych graczy sto trzy, czyli tutaj jeszcze wejdziemy do wymiany i mamy w wymianie, można zrobić sto dziesięć tego Teveza, tylko trzeba posiadać trzysta pięćdziesiąt shardów, pięć graczy sto osiem, trzy graczy sto siedem i wersję Teveza sto sześć, sto cztery, sto dwa, czyli na pewno gdzieś można to zdobyć. Więc tak to wygląda. No i tutaj jeszcze są, jeszcze z Ragnarok, jeszcze te, te dwie karty widzę tutaj, Gilberto Silva, jeszcze tutaj jakiś Koreańczyk jest. No ale dobra, my się zajmiemy jeszcze ogólnie, y, tym, że wejdziemy do sklepu. Też ogólnie chciałem jeszcze wydać trochę gemów, bo mam znowu dwadzieścia dwa tysiące i zobaczmy. Aha, tu jest taka paczka za F C Points. My przejdziemy sobie raczej do tych paczek z tego eventu. Co my tu mamy? Aha, za tysiąc pięćset gemów są te.
Albo są te oferty tutaj, czyli mamy tu, są oferty i możemy spróbować. Myślę, że raczej będę próbował w niewymienne. Tutaj możemy otworzyć jedną paczkę za trzy tysiące gemów, bo to i tak jest codzienny taki limit, więc zobaczmy, co nam wpadnie dobrego. Ok, więc zobaczmy. Animacja jest nowa, fajna. Mamy obrońcę Leverkusen, to jest chyba Tapsoba. sto osiem, ok. No dobra. To lećmy dalej. To nie jest źle, może akurat wejdzie do mojego składu. Zobaczę, czy mam akurat po-, potrzebę zmiany. No ale dobra. Tutaj przydałoby się też fajnie kogoś trafić, ale już pewnie tutaj trafię kogoś gorszego, bo skoro dostałem kartę sto osiem, no to tutaj, no bez szans, sto trzy. No słabo, słabo, słabo. No i jeszcze spróbuję jeszcze z raz. Aha, dobra, tu już te paczki, aha, czyli tutaj tak średnio z tym otwieraniem, no to przejdziemy do paczek za ogólnie za te tysiąc pięćset. Więc zobaczmy, mamy te jeszcze oferty za tysiąc pięćset gemów, to myślę, że otworzę takie trzy paczki i zobaczę, czy w ogóle jest okazja. No tutaj no dziesięć milionów. Ktoś tam wpadnie, żeby jeszcze kogoś tam sprzedać. No ale zobaczmy, teraz mamy już animację, ale tu jest zawodnik z eventu Peach Beats. Mamy Watford, co tu będzie? I Sissoko, no dobra, no jeszcze ikona, Lotara. Dobra, no jeszcze otworzymy. A może w takich paczkach też coś trafimy dobrego. No tutaj Campos dziewięćdziesiąt sześć, piętnaście milionów. No i dobra, i teraz zobaczmy. Peach Beats, mamy, oha, Gruzina. I kto to będzie? Zawodnik z Heidenheim. Aha. No, warty piętnaście milionów. No będzie co akurat sprzedać, dobra. Jeszcze kolejną. No tutaj Galeno i McNamanaman. Dobra. Tak więc co, taki krótszy film raczej, no pokażę wam jeszcze mój skład. No tutaj wrzucę raczej tego gościa z tego eventu Grassroot Greats. Więc co, wrzucamy go. Na pewno będzie lepszy od Konate.
I co? Będziemy dalej jeszcze tu ulepszać. Muszę raczej już y, tak myśleć nad bardziej albo prawym obrońcą, albo jeszcze lewe skrzydło zmienić. Będzie trzeba coś pozmieniać. No ale co? Jeszcze mamy tak, challenge mode do wykonania raczej. Y, tego Barzagliego muszę tutaj zrobić. Ogólnie jeszcze kolejny jest dodany z tym Oliwierem Kahnem, więc ktoś jak naprawdę jest fanem tego goalkeepera, można to sobie zrobić. Jeszcze dodatkowo gemy, więc warto. Więc możecie wpadać do te, tego challenge mode'a. No i tak, event króciutki. Gramy głównie te skill game, zdobywamy oczywiście te shardy. Za te ukończenie meczów macie dodatkowe shardy, odbieracie je za pomocą przycisku claim. No i głównie to tyle. Event taki krótki. Wam jeszcze chciałem pokazać, że w kalendarzu kolejny event będzie dalej się zaczynał, ale to będzie już raczej kolejny tydzień. Mamy oczywiście tutaj tydzień, gdzie będzie event, pewnie też czternaście dni. Event Captains, czyli będą to kapitanowie, więc będzie można sobie tutaj kolejne karty zgarnąć. No i tak, a później co? Już zakończenie mamy za kilka dni Ragnarok, więc no jeszcze mamy ile? sześć dni, więc jak macie punkty czy też nagrody z Ragnarok, to warto sobie te nagrody tutaj poodbierać. Więc no, tutaj te wszystkie punkty, tokeny Ragnarok, warto sobie to już wykorzystać. No, więc ja już będę powoli kończył. Mam nadzieję, że czegoś nowego się dowiedzieliście. No, otworzyłem trochę paczek i co? Będziemy się widzieć w kolejnych eventach. Więc mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zostawiajcie łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale. No i też pamiętajcie, żeby wejść na Instagrama, serwer Discord, wszystko macie w opisie. W komentarzu napisz, co trafiłeś z eventu Grassroot Greats. Ja już będę kończył. To było na tyle. Trzymajcie się, cześć.